Cześć kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie dość krótko, zwięźle i na temat, ponieważ mam do przekazania dla Was bardzo istotną informację, właściwie, właściwie kilka informacji, um, które wynikają z tej jednej dużej. E, mianowicie o czym chcę powiedzieć, a to jest to, że we Wrocławiu już niedługo, nie wiem dokładnie kiedy, ale zostanie otwarty oficjalny drugi sklep Lego w Polsce. Galeria Wroclavia, Wrocławia, nie wiem dokładnie jak to powinienem wymawiać, ale tam będzie się on znajdował. Oczywiście, jak tylko będzie wiadomo, kiedy będzie otwarty, stawiam, że to będzie jeszcze w tym roku, stawiam, że to może być okres taki przedświąteczny, ponieważ wtedy wiadomo, sprzedaże są najlepsze i to taki marketingowo byłby dobry czas. Wiemy też to, że poszukiwane są dwie pozycje na stanowisko menedżera do tego sklepu oraz asystenta menedżera, więc jeżeli mielibyście ochotę pracować w Lego sklepie, próbujcie sił, można się zgłaszać. Um, cóż, co więcej, drugą istotną informacją dla nas, Legowiczów, jest to, że w Warszawie będziemy mieli drugi warszawski Lego sklep, a mianowicie najprawdopodobniej pierwszego września sklep, który jest franczyzą w Galerii Mokotów, będzie już oficjalnym sklepem Lego, także Warszawa oprócz Westfield Arkadii będzie miała drugi sklep w Galerii Mokotów. Fajnie, bo będzie, bo będą punkty V I P, będą gratisy, więc nie będzie już takiego, nie zostanie opuszczony, tak jak podejrzewam, że trochę teraz co się dzieje, niewiele ludzi tam może chodzi, ponieważ wszyscy walą drzwiami i oknami do Arkadii, ponieważ tam się dzieje pod kątem gratisów, punktów V I P i innych rzeczy. Eee... Cóż, no tak jak powiedziałem, krótkie wiadomości, dość istotne. Czy będzie więcej sklepów Lego w Polsce? Ciężko mi powiedzieć. Myślałem, że po Warszawie, że Warszawa generalnie i Arkadia będzie jedynym sklepem w Polsce przez dość długi czas. Nawet zastanawiałem się ostatnio nad tym i stwierdziłem, że to może być jedyny sklep w Polsce, bo to jest taki centralny punkt, jeżeli chodzi o mapę Polski. Więc jakby każdy ma taki sam dystans jeżdżąc, no nie taki sam, ale wiadomo, w centrum każdy może jakoś tam dojechać sobie do stolicy. Natomiast teraz wiemy, że Wrocław jest kolejnym miastem, które będzie miało Lego sklep. Czy będą inne? No nie wiem. Ja jestem z Łodzi, bardzo chciałbym mieć sklep Lego tutaj u mnie w mieście. Natomiast jeżeli chodzi o Łódź konkretnie, wydaje mi się, że jest to mało prawdopodobne z jednego prostego względu. Łódź jest za blisko Warszawy, ja mam godzinę z haczykiem samochodem, żeby Wychodząc z domu, być na przykład w Westfield Arkadii, a zajmuje mi to godzinę około dwudziestu minut. Także no, wiadomo, nie każdy może pojechać samochodem, nie każdy ma na to czas, nie każdy, um, każdemu widzi się jechanie do Warszawy po to, żeby kupić klocki Lego. Ja to rozumiem, ale e, z punktu logistycznego Łódź jest chyba za blisko, żeby był tu sklep, aczkolwiek nie mówię nie, bardzo byłoby fajnie. Na razie będziemy mieli Wrocław, będziemy mieli drugi sklep w Galerii Mokotów, który będzie już oficjalnym, niefranczyzowym sklepem. Czy inne się pojawią? Może to mieć taki skutek, ten Wrocław teraz, popularność klocków Lego może mieć wpływ taki na to wszystko, że tych sklepów pojawi się jeszcze jeden, może więcej. Nie wiem, myślę, że stawiałbym, skoro jest Warszawa, Wrocław, to tak północ i może Trójmiasto gdzieś tam miałoby to sens logistycznie. Na pewno fani Lego będą zadowoleni, na pewno ci, którzy mieszkają daleko od Warszawy, gdzieś są, nie wiem, okolice Zielonej Góry, Wrocław właśnie, to tam będzie, mm, będzie się działo teraz i będzie można dojeżdżać dużo łatwiej i kupić sobie klocki w Lego sklepie. E, co jeszcze? No i tak, jeżeli będziemy wiedzieć, kiedy będzie Wrocław otwarty, to na pewno ja się tam pojawię i nagram dla Was relację z otwarcia, ponieważ, ponieważ zakładam, że tam będzie otwarcie tak samo jak w Westfield Arkadii, więc nie omieszkam się tam wybrać, będę chciał zobaczyć ten sklep. Um, no i cóż, to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie istotne wiadomości dla nas, polskich Legowiczów, także tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!